Powoli zbliża się Jorge do nas. Zobaczymy, czy podpisze koszulkę. To będzie mu już pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, szósty autograf. Zaraz zobaczymy. A tam już kolejne limo. Jest przed nami Jorge. Zobaczymy, kto przyjedzie. That's a Frank! That's a Frank Lapidus! Yes! Jest i Frank! Tak jest! Nie wiem, co robić. Czekać na... Pewnie nie podejdzie do nas, ale zobaczymy, co się będzie działo.
He's got pretty eyes. I hope he comes close.
Frank Lapidus może podejdzie, zobaczymy. Jorge jest z tej strony. Oczywiście już tam słyszałem, że nazwał kogoś dude. Powoli zaczyna brakować miejsca na pamięci, ale to nic, zobaczymy. Jest i Frank! Jest i Jorge. Zaczyna się ciekawie, bo są coraz bliżej. Zobaczymy, może podpiszę. <laughs> Jest. Zaraz poprosimy.
That is a smile.
That's okay.
Poproszę go next to Richard Alperta. Can I have?
Both?
Can I have one next to Richard, please? Be careful with the nipple.
Yeah, I will.
Thank you. Great job, great job. No, <laughs>
Dude, awesome.
Very nice.
Jest i Jorge. Teraz zdjęcia. Tak wygląda koszulka cała w autografach. Jorge podpisał właśnie w tym miejscu. Tak. <laughs> O, teraz rozmawia pewnie z jakąś dziewczyną, która nie mogła przyjechać, bo wziął komórę od kogoś. Tam daleko Frank Lapidus podpisuje. A tu Jorge jeszcze się bawi. Dobra, wyłączam i popstrykam zdjęcia.